Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Control. Idziemy ratować Wellsa. Jeśli to było tutaj aktualnie, a nie z drugiej strony, bo mogłam pomerdać kierunki. Cóż. E, jap, to było z drugiej strony. A chciałam tak fajnie zacząć. No nic. No nic. Wells jeszcze chwileczkę poczeka. Jeszcze momencik. Kurna, tam na miejsce mnie tak ciekawi. Jeżeli ja rzeczywiście będę miała jakąś specjalną umiejętność i będę mogła się tam dostać, latając, to ciekawe, jak tam inni ludzie się dostają. To jest dobre pytanie. Tu? Tu. Ty żyjesz? Dobra, rusza się jeszcze. Okej, chodźmy do hotelu. Czy to zawsze będzie ten sam pokój? Zawsze? Czy może kiedyś otworzy mi się inny? What the fuck? Nie, teraz tam nie pójdę. Okej. Czy muszę ustawić tą samą godzinę, która jest tutaj? Czyli za pięć trzecia? Okej. Ten śmiech mnie niepokoi. Bardzo. Udało się. Czy nie? Okej. Mniej więcej czwarta czterdzieści. A, dobra, tak to działa. Przepraszam, co ja pierdzielę? Jaka czwarta? Siódma. Dobra.
Jaka czwarta? Nie umiem czytać z zegarka? Naprawdę? Tak się cofnęłam w rozwoju? Taka młoda jestem? Okej. jedenasta czterdzieści pięć. Ej. To klucz gdzie będzie w takim razie? O! Tu się pojawił. Okej. Ciekawe, czy każdy, kto przechodzi przez ten hotel, musi robić takie zadania. Za każdym razem. Dobra. U. Hmm. Boję się trochę tej strefy progowej. Zamknięta strefa progowa.
This Wells guy can't be far.
Mam nadzieję. Hm. Taka pustka mnie niepokoi jeszcze bardziej niż jakby coś tu się działo.
Those must be the clocks he was talking about.
Aha. Jest późny wieczór teraz, jak nagrywam. Czemu? Dobra. Au! Jakim cudem to mi wybuchło w twarz? Znaczy, któryś musiał na mnie wysłać coś wybuchowego. Po prostu. No dobra. To mogę sobie chyba wziąć. Hmm. To jest aż tak złożone miejsce, że potrzebuję punktu kontrolnego. Już będę się tu wracać. Ciekawe, o co chodzi z tymi zegarami. W sensie, okej, dobra, trochę ich tam było. Ale tu musi chodzi o co, chodzić o coś jeszcze. Coś więcej.
A i słabe jest to, że Syk się tu dostał, nie?
Shit.
Okej. Hmm. Hmm. Zaraz do niego podejdę. Czy tutaj poziom dostępu dziewięć? Okej. Okej. Dobra. Hej, chłopie. Ktoś ci tu zmarł. Cześć. Hmm, słabo.
Are you Wells? Your friend asked me to come looking for you.
That must be Horowitz. Glad he got out. I stayed back to help the others. Did a shit job of it, clearly.
No.
You tried. That's enough. Horowitz needs your help now. How do we get out of here?
We should head back through the threshold. We can look for other survivors as we go.
We better hurry.
Ty nie jesteś w stanie pójść przez motel?
Which way?
Just follow the blood.
Naprawdę nie jesteś w stanie pójść przez motel?
Let's go.
O nie. O nie, misja eskortowa, kurna. Czemu się w to wpakowałam? Okej. Tylko patrzę, że tu nie ma nic ciekawego. Zegary. A! Ty będziesz miał taki poziom dostępu. Spoko. Jesteś V I P-em, chłopie. Jesteś V I P-em. Hej.
What's with the clocks?
Threshold effect. This used to be a regular office wing before the threshold manifested. The forces at play in there got a hold of someone's old clock and started duplicating it. Now the office is abandoned and its clocks all the way down.
Mhm. <laughs> To są chyba jakieś testowe ujęcia, co? Hmm. Czy ja słyszę szczekanie psa? To był mój. Nie wiem, czy w grze słyszę to szczekanie, czy poza nią. O, biedactwa.
Co tu się dzieje? Czemu to oglądam? Nie wiem, mam nadzieję, że zobaczę tutaj coś ciekawego. Okej. To było niepokojące. Hmm. Ktoś chce dostać telefonem w ryja? Halo, halo? Dobra, schował się za tym. Czemu on wchodzi tam w najgorszą rozpierdówkę? I weź tu eskortuj tych N P C-ów w momencie, kiedy oni ci robią takie rzeczy. Auć! Dobra. Czy on żyje? A, okej. On się potrafi całkiem nieźle sam obronić. Spoko. Jasne.
Locked. Think you can find a way around?
Um.
Let me see.
Hmm. Zobaczymy. Może będę musiała pójść po tych, po zegarach. Okej. Okay. Aktualnie tak. O nie, to zasypało całe pomieszczenie. Już pomijam to, że tutaj można się wspiąć piętro wyżej.
So, you came down here for an altered item?
The anchor, yeah. Langston said it'd be a simple item retrieval, but the power that thing had, I- I've never seen anything like it.
Okej. Przeczytamy sobie najpierw na spokojnie. Co nie? Możemy?
A on w ogóle nawet się nie pyta, kim ja jestem, co tu robię, nie muszę się, nie wiem, tłumaczyć nikomu za nic, o nic. Z drugiej strony pewnie ludzie przyjmują do wiadomości to, że jak ktoś tu jest i jak gdyby nie panikuje, porusza się po tej przestrzeni świadomie i normalnie, z pewnością, to znaczy, że jest już uprawniony do tego. Skrzynka paraliżująca innych ludzi. Okej, zapasowe nagranie. Różowe dokumenty. Mhm. Nie widziałam w międzyczasie żadnych różowych dokumentów, albo niezbyt uważnie patrzyłam. Chodź. No chodź.
That's O'Neill. Shit! No one else got out.
Co tu ich zabija? Czy ta kotwica to zrobiła, czy syk? To jest pytanie. O, dzień dobry. A, kurna, wziął mnie. Moi ulubieńcy. Moi ulubieńcy. Będziesz do... Dostaniesz zegarem w japę. U! O, sorry. <laughs> Upsik. <laughs> Chciałam rzucić w niego zegarem, ale niech będzie. Bo tych zegarów tu jest dużo. Okej, ja muszę się trochę podleczyć. Mam tu bardzo dużo amunicji. On niestety też. Dobrze. Jak to się robiło? G? Nie? Cholera, nie pamiętam, jak się uderzało w walce wręcz. Coś tu jeszcze mamy? Chyba tak. O, dzień dobry.
Jeszcze? O, jeszcze ten. Dobra. Żyjesz, chłopie, mam nadzieję. Tu jest dużo życia. W sensie leczonka, jakbyś chciał. Boże, ile zegarów. <laughs> Nie wiem, ja się spodziewałam, że to będzie jakieś miejsce... Nie wiem, gdzie...
That safe room is where the altered item cornered us. We sealed the door on the way out. We couldn't let it get out into the bureau.
Okej.
I'll need to come deal with that altered item later.
Okay. Hmm.
If I open the safe room now, Wells could get hurt.
Okej. Będzie trzeba tam zajrzeć w takim razie. O nie, to ciemna toaleta. Nie lubię robić siku w ciemności. Sorry, może męska. Męskie nie jest lepiej. To smutne. Nie musisz wchodzić ze mną do toalety, wiesz, chłopie? Poradzę sobie.
We locked it tight. Come on, we need to get back to Horowitz.
Mm, dobrze, dobrze wiem. Okej, czyli będę mogła tutaj ten przedmiot zabrać. Ja w sumie nie wiem, co on robi, ale ci, może się dowiem. Okej. Szukam znajdźków, wiesz, jeszcze chłopie, bo chcę być potężniejsza. Bo aktualnie działam jako jednoosobowy zespół, nie? Trochę. Trochę tak to funkcjonuje w moim wypadku. Nie mam kolegów, którzy mogliby mnie leczyć, czy mi pomagać. Muszę sobie radzić sama. Dlaczego tłumaczę to N P C-owi? Ktoś mi jest w stanie to wyjaśnić. Eee. Dobrze. Tu idziemy? A to co tutaj jest? A, notatka. Widzicie? Dobrze, że się wróciłam. Lodówka. Hmm, okej. To ciekawe. Trochę się boję też walki z kotwicą tutaj. No ale zobaczymy. Na pewno tędy, chłopie? Zegary. Wszystkie zegary.
When it was clear we couldn't contain the altered item, Horowitz ordered a retreat. We got out, but Hiss were waiting for us. I took Horowitz to the motel court and went back for the others.
Okej.
That was brave of you.
I'm the medic. It's my job.
Um, no, w sumie, no, no tak powiedzieć. Hej. Przejmiemy sobie to. U, tam są rzeczy. Wiedziałam, że mi się coś zaraz nie zmieści. Okej. <laughs> Okay. To było dobre. Co mi się tu w tych misjach zmienia? A, to zrobiłam. No dobra. A w sumie mogę sobie to odebrać. Przecież tutaj od razu. Coś fajnego tu mamy? Wzmocniony agent. Nie obrywając przy tym. O nie. A jak będzie to... Coraz trudniejsze te zadania są. Chwila, moment. Stąd przyszłam, dobra. Zgubiłam się przez chwilę.
We're almost out of the threshold.
Czy on jest przezroczysty? On jest przezroczysty. Czemu? Czy to jest aktualnie rzecz taka, że po prostu mi się podświetlało coś za jego plecami? Czy... Fuck. Czy to było fabularne? Aha, modyfikacje osobiste. Dobra. To miejsce nie wygląda za dobrze. No. Będę musiała tam iść. Ajajaj. Nie, nawet nie. Dobra. Ktoś tu jeszcze jest? Nie. Co oni robią w takim miejscu? Mówię, że już jesteśmy poza strefą progową. To dobrze. Ciekawe jest to, że tutaj nie ma wyraźnych granic. Dlatego... To ty się strzelasz, czy tu na dole się strzelają? A! Jesus.
Okej. Ciekawe, czy ja kiedykolwiek będę miała poziom dziewiąty dostępu, co Wells? Chyba nigdy nie będę tak fajna jak sanitariusz. Kurna. No dobra.
Come on. The motel court is on the other side of logistics. Horowitz should still be there.
Okej. A, tu wyszliśmy. Eee. Chodź, chodź. Siemano.
Let's go.
A, okej. Czyli teoretycznie mogłam sobie zrobić tutaj przerwę na odpoczynek. Mnie martwią cały czas te wyważone drzwi tutaj. Ale niech wam będzie.
Hold on.
O, o. O nie.
Something's wrong here.
Shit.
Fuck. Przejął go syk.
Horowitz. Oh, God, no.
<sighs>
You hit motherfucker!
On jest bardzo potężny. Czemu? Czemu aż tak? O. Przegapione rzeczy, przegapione rzeczy. No, jednak jedna dobra rzecz wyszła z tego, że nie zapisałam się przy tym punkcie kontrolnym. Tym bliższym. Znalazłam znajdźkę. Ale teraz nie omieszkam zapisać się przy tym bliższym punkcie kontrolnym. Czy on tam się tłucze z tym biedakiem? Nie, jeszcze nie. Okej. Okay. Okej. O.
I should talk to Wells. Make sure he's okay.
To przykre. Aktualnie metoda tego.
Przebicia była lepsza niż rozbicia. Hej, chłopie.
I'm sorry about your friend.
Thanks. And thanks for coming to get me. Horowitz's H R A must have been damaged in the threshold. Guy never put himself first. At least the anchor altered item is still locked away down in the clocks. I hope it rots down there.
That altered item needs to be dealt with before it hurts anyone else. I should go back down and contain it. Head to the executive sector, Wells. They could use a medic.
Thank you, Director. I'll go see what good I can do there.
Bardzo się przydasz, myślę, tam. Naprawdę się tam przydasz. Dobra, czy ja tu miałam okazję zajrzeć? Chyba nie. Ale... No nie, nie było mnie tu. Ale mamy nową misję. Nie wiem, czy ją już teraz robić. Czy może porobić trochę głównej misji i potem się pobawić. W sumie zróbmy główną misję i potem się pobawmy. Przez którą zginął Horowitz i ten drugi ranger. Um, było jego imię podane aktualnie. Ja teraz go nie pamiętam, ale szczerze twórcy już mogli się postarać. Jednak jego imię podać w tej sytuacji. Jesus. Ja myślę, moi drodzy, że na ten odcinek to będzie wszystko. Jeszcze zobaczymy, co mogę sobie fajnego rozwinąć. Na maksa wystrzelenie? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że to robię. E, no i nic więcej nie mogę zrobić. Czy to jest moje maksimum rozwoju? To smutne. To jakim cudem ja na przykład dostaję... A, to już mam wszystko. No dobra. I mogę mieć tylko dwie bronie przy sobie. No dobra. A, brzmi fair. Moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Spodziewałam się czegoś trochę bardziej ekstremalnego w tej strefie progowej. Porównując sobie na przykład tą, gdzie jest pleśń. Albo tą, gdzie jest wydobywany czarny kamień. Ale też nie było źle. Może jeszcze kotwica nam pokaże fajniejsze rzeczy. Dzięki wielkie za dzisiaj. Trzymajcie się.